Dzień dobry, witam Panów spod znaku Byka na czytaniu horoskopu grudniowego 2020. Ostatni miesiąc trudnego, zaskakującego roku karmicznego. Zobaczmy, moi drodzy, co przyniesie jeszcze ten ostatni miesiąc, czego można się spodziewać, co ukaże, może coś trzeba będzie uwolnić jeszcze przed jak gdyby nową erą wodnika, która będzie się zbliżała w nowym roku. Dobra, męska energia. Zaczniemy od mandali. Dla Was piękna mandala też, no, z mocną runą. Jest to mandala wolności. Więc w grudniu albo słuchajcie, będzie potrzeba Wam więcej przestrzeni, albo będziecie musieli podejmować jakieś decyzje dotyczące Waszej wolności, jakkolwiek ją rozumiecie, tak? To jest, tutaj przemawia do nas żywioł ziemi, więc tutaj są pewne wartości, pewne zasady, pewna praktyczność. Tu też jest praca, fundamenty, materia, tak? Wszystko, co posiadamy lub co posiadać możemy, czy wypracujemy sobie. Jest mocna, jak już powiedziałam, też runa Uruz, runa siły. Runa siły, runa zdrowia, runa też zakorzenienia, to jest właśnie też taka runa konkret. Z tym, że tutaj tej runie, tutaj totemem tej runy jest tur, który jest silnym, mocnym zwierzęciem, który jest odważny, który toruje sobie drogę, któremu niestraszne są przeszkody. Więc macie bardzo silne tutaj wsparcie. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o planetę, którą patronuje ta mandala, jest tu wpisany Merkury. Merkury, czyli komunikacja, czyli informacja, jakaś siła wyrazu, tak? To jest też umysł, to jest też nauka, logiczne podłoże, logiczne myślenie, tak? Więc tutaj też wchodzi taki racjonalizm w to wszystko, tym bardziej z tym żywiołem ziemi. Więc coś ten grudzień będzie wzywał Was, będzie Was ściągał na dół, do konkretów, tak? Co jeszcze? Wibracje numerologiczne, to tu jest dwójka i szóstka. Dwójka, czyli no też to jest tak, współdziałanie, to jest relacja, tak? Szóstka też związki, rodzina.
Widocznie bardzo dużo będzie się tu działo u Was na tym polu. Zobaczymy, jak jeszcze tarot co pokaże, natomiast no tu będą pewnie kwestie też podjęcia decyzji. Dwójka to są decyzje. Może w którą stronę pójść, jak to wszystko ma wyglądać w bardzo taki praktyczny, logiczny, rzeczowy sposób. Ta mandala odpowiada runie drugiej, czyli znowu nam się pojawia energia związków, siła związków, tworzenia relacji, umiejętności bycia w danej relacji, zachowania właśnie przestrzeni, też wolności, tak jak tutaj dla każdego, tak? Okej. Jeżeli ktoś z Was panów chciałby pomedytować, chciałby poprosić, chciałby pomodlić się może o wsparcie, też o siłę, o zrozumienie pewnych sytuacji, to tutaj pojawia nam się Archanioł Metatron. Tak? Więc możecie wykorzystać tę energię. Ok, co ja bym jeszcze tu chciała powiedzieć Wam? Jeżeli chodzi o zdrowie, to no Uruz mówi o dobrym zdrowiu generalnie, tak? Ale jeżeli by trzeba było coś nią wspomóc, to uważajcie na stawy, szczególnie stawy na przykład barkowe, łokciowe, czyli ręce i dwunastnice. To takie są tutaj elementy. Dobrze. Przejdźmy dalej do energii. Tutaj położymy sobie, gdzie mam to? O, położymy sobie mandalę, żeby była widoczna. I zobaczmy, co jest w energii tarotowej. Okej. I teraz tak, zobaczcie, tutaj już energia mandali wzywała, tak, tutaj do przemyśleń, do racjonalizmu, do mądrych decyzji, do logicznego myślenia. Tutaj też, słuchajcie, pomimo niektórych z Was, pomimo emocji, dużych emocji, potrzeby też opiekuńczości, wsparcia, miłości, emocji, czy dawania takich rzeczy innym, jest tu właśnie karta mądrości, karta wycofania się, ale tylko po to, by przemyśleć pewne sprawy, by zobaczyć, w jakim miejscu jesteście i czy to miejsce jest dla Was dobre, czy to, co tworzycie, też jest dla Was dobre i czy jest dobre dla innych. Tak? Czyli tutaj jest mądra weryfikacja ogólnie Miejsca, w którym jesteście obecnie. To jest u niektórych też kwestia, słuchajcie, mocnej roli albo partnera, męża, ojca, gdzie jest wezwanie do tego, abyście byli autorytetem, abyście byli mądrzy w osądach, ocenie, aby wasze wsparcie było oparte na logicznych przesłankach, a nie tylko na burzy emocji. Abyście umieli dostrzec wszystkie za i przeciw oraz umieli patrzeć z perspektywy drugiego człowieka, w zależności czy to jest partnerka, czy to jest inny członek rodziny, czy to są dzieci, tak? Żeby umieć też się wczuć jak gdyby w sytuację drugiej osoby, by się wykazać tutaj empatią w różnych sytuacjach, a nie patrzeć tylko też może przez pryzmat własnych emocji. Co jeszcze? U niektórych panów będzie odgrywał być może w grudniu ważną rolę też pozycja waszego własnego ojca. I tutaj być może sięgniecie, nie wiem, po jakiejś energii, mądre energie właśnie ojcowskie. Być może przypomną Wam się jakieś rady, może przypomną Wam się jakieś elementy wychowania, które możecie przedłożyć tutaj w swoim życiu. Możecie się czymś zasugerować. W grudniu też tu jest takie wezwanie, słuchajcie, do dobroci też, do tradycji, do układania zasad, według których Wy chcecie żyć oraz które mogą w dobry sposób pomóc też funkcjonować Waszemu otoczeniu. Tak? Uważajcie na rozstroje emocjonalne, na rozstroje jakieś po prostu nerwowe, na nadmiar emocji, które mogą przyjść i czasami po prostu kanalizować się w niezbyt słuszną drogę, dlatego że dla niektórych tutaj mam energię, drodzy panowie, zagłuszania swoich emocji, zagłuszania swoich uczuć i tutaj też co niektórzy no, kierują się w stronę używek, w stronę na przykład alkoholu, mogą być tu pewne problemy, więc proszę uważajcie. Dla niektórych panów też proszę uważajcie ze względu na to, że możecie zapędzać się w taką pozycję, wiecie co, mentora, który wie wszystko i jest nieomylny, tak? I może dla was to jest dobre, tak? Ale niekoniecznie dla innych.
Co jeszcze? Niektórzy panowie będą kończyć jakieś etapy w swoim życiu w grudniu. Być może będą kończyć to, po prostu nie wiem, to mogą być etapy jakiegoś schematu myślenia. Może być koniec etapu, nie wiem, jakiejś nauki, tak? Nauki życiowej, nauki normalnej takiej, czy akademickiej, czy kursów. To mogą być końce, mało tego, możecie też z kolei rozpocząć na przykład, bo dla siebie też coś zrobić i podjąć decyzję rozpocząć na przykład naukę języków obcych. Albo zaczniecie podejmować jakieś mądre decyzje dotyczące w ogóle może podróży, może zagranicy, tak? Może jakiejś właśnie pracy za granicą, czy w ogóle mieszkania, jakichś takich swojego nowego etapu w życiu. To są bardzo dojrzałe, słuchajcie, energie się pokazały, więc jest dużo przesłań albo już do dojrzałych panów, albo do młodszych panów, ale którzy mają dojrzałe myślenie albo dojrzałe cele, tak? Albo jest nawołanie do tego, byście zaczęli w sposób dojrzały patrzeć na swoje życie, tak? Co jeszcze? Jeżeli być może niektórzy z panów są w jakimś dystansie, w jakiejś odległości też od swojej rodziny, tak? No to tu jest pokazana też tęsknota i u niektórych po prostu też są decyzje, jak gdyby mądre decyzje podjęte, że, bo może to się tyczyć na przykład pracy za granicą, już którą prowadzicie dłuższy czas, to jest rozłąka z rodziną, może podejmiecie decyzję, czy po prostu z tym koniec, tak? I to męczy, to jest niedobre jak gdyby dla waszego czy małżeństwa, czy związku, czy rodziny. I być może podejmiecie decyzję, że to już jest koniec, że to już wystarczy, że teraz pora na zmianę, na inny cykl. Więc też są takie historie. Generalnie niektórzy też z Was zdobyli też tutaj, i są też tacy, zdobyli tutaj w tym grudniu, bo to na grudzień, jakąś pozycję też, nad którą pracowali dosyć długo, jakieś awanse, jakiś posłuch, jakiś szacunek wśród ludzi. Tak, więc tutaj też są takie fajne, fajne energie, które dają Wam satysfakcję, samozadowolenie, szacunek do siebie oczywiście, tak? Szacunek innych, więc bardzo fajne też energie. Mhm. No u niektórych też im to też to powiem, Jest energia, może być energia końca jakiegoś małżeństwa, końca jakiegoś związku, coś, co dobiegło, to znaczy dokonał się jakiś cykl, tak? Dokonał się jakiś cykl, no i teraz będziecie albo już ta energia w grudniu Was ogarnie, albo będziecie już musieli podejmować jakieś decyzje, albo to się też przesunie potem na nowy rok. Natomiast jakieś decyzje na pewno będzie trzeba podjąć i kart wezwanie jest takie, by podjąć je mądrze, mądrze, bez czy poczucia winy, czy może chęci zemsty, czy złośliwości, tak? Rozumiecie? Jeżeli coś trzeba skończyć, jeżeli coś już nie można naprawić, to żeby to było po prostu zrobione mądrze. Gdzie indziej w związkach też, panowie, jest prośba do tego, by być może, kiedy zawiodły wszelkie próby użyte przez Was, nie wiem, naprawy związku, naprawy relacji, tej całej sytuacji u Was, to być może trzeba się zgłosić po pomoc do kogoś innego, kogoś, kto posłuży wsparciem, czy swoim doświadczeniem, czy zawodowym, czy życiowym. To może być też terapeuta, tak, to może być jakiś mediator, więc też. Co jeszcze? Chciałam jeszcze tu powiedzieć, słuchajcie, że niektórzy z Was będą, panowie, też być może w grudniu potrzebowali po prostu regeneracji. Regeneracji i zrozumienia też wielu rzeczy, które się u Was w życiu zadziały, czy się zadziewają w dalszym ciągu, żeby tak to wszystko sobie poukładać, więc ten grudzień może być dla Was też po prostu miesiącem weryfikacji, tak? Tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o też zawodowe sprawy, to ja mówiłam już tutaj akurat jakieś awanse. Natomiast może też, czy jakiś kontrakt możecie niektórzy dostać też zagraniczny, z którego będziecie zadowoleni, ale to też się wiąże z jakimiś decyzjami, czy jakieś inne zawodowe opcje. Natomiast też być może, co niektórzy z Was są pracodawcami, więc tutaj też jest wezwanie o to, by być po prostu mądrymi, wspierającymi, wyrozumiałymi szefami. Jeżeli macie jakichś szefów nad sobą, to jest tu pokazane, że oni też jakby w tym grudniu, obojętnie co by się działo, jakieś sytuacje, oni się też jakby zachowają fair, tak? Wobec Was. Dobrze. To byłby tarot. Panowie, typowo relacyjne. Taka karta. Proszę, zobaczcie.
Piękna. A piękna tym bardziej, że Twin Flames, czyli bliźniacze płomienie, słuchajcie. Jeżeli chodzi o relacje, tak? Bliźniacze płomienie. Czyli coś, jakiś związek, który też tu może co niektórych być po prostu z wcześniejszych wcieleń. Bardzo mocno duchowy, bardzo mocno taki głęboki. Tutaj też ta karta o tym świadczy. I ta również. Słuchajcie, tu jeszcze jest coś takiego, jak już się pokazała mi ta karta i patrzę na rozkład tarotowy, to może być taka historia, panowie, że wy możecie na przykład albo spotkać swój bliźniaczy płomień, czyli będzie to nawet już w dojrzałym tutaj wieku po prostu historia miłosna, gdzie wy się po prostu zakochacie mądrze, tak mówię, to jest duchowe spotkanie. To jest wyjątkowy, wyjątkowy związek. Być może tak poznacie, być może byliście w dystansie z tą osobą, być może ta osoba wraca z przeszłości, gdzieś się poszukacie, gdzieś się znajdziecie, tak? Być może jakimś przypadkiem, w czasie też jakiejś podróży, czy przez internet, słuchajcie, gdzieś się poszukacie, na coś traficie, na coś, co będzie dla Was ogromnie cenne i to może zadziać się w grudniu. To może się zadziać w grudniu. Naprawdę. I to może być coś pięknego, coś, co jeszcze mogliście nie przeżyć, co Was naprawdę tutaj dotknie głęboko, w bardzo pozytywny sposób. Tak? Super. No to tego życzę Wam, panowie. Tak? No chyba że jeszcze w dotychczasowym związku będzie taka zmiana, że skończycie jakiś cykl, a wejdziecie w cykl zupełnie inny, zupełnie nowy, dojrzalszy, pełen takiego już zrozumienia, pełen takiego duchowego powiązania, tak? Takich cudownych emocji na wysokim poziomie. Teraz, tak? Co mieliście przejść, to przeszliście. Co mieliście dotrzeć, dotarliście tam u siebie, tak? Co miało iskrzyć, wyiskrzyło. Natomiast teraz odzyskuje to nową jakość, lepszą, piękniejszą, tak? Tutaj też wiecie, ile sobie dać wolności, na czym ta wolność ma polegać nawet w związku, tak? Więc piękne energie, panowie. Dobrze, na koniec jeszcze losuję słowa wyroczni. Co dla Was? Aha, tutaj jest akurat, mamy jakieś, zaraz Wam pokażę. Jakieś głębokie zanurzone, ale jest 26, więc to jest duch karmiczny miłości. Zaraz, zaraz, zaraz przeczytam Wam, moi drodzy.
No, dobrze. Tu jest też. Ok. Bardzo nam się będą składały znowu te wszystkie energie w dzisiejszym czytaniu. Dobrze. Wszystko ma swój sezon. Wszystko ma swoje miejsce i czas. Teraz najwidoczniej nadszedł czas, aby wstrzymać też aktywność. Jest to czas rekonesansu, proszę, tak? Przemyśleń, tak? Tutaj tej regeneracji o swoich emocjach. To czas hibernacji pewnych rzeczy, sytuacji, pomysłów, planów, które nie są jeszcze gotowe do rozkwitu. Zrezygnuj z bardzo ambitnej działalności, bo nie ma to teraz do tego energii. Ta przerwa pozwoli też na zweryfikowanie i dojrzałość. Dojrzałość Twoją, Twoich projektów i celów. Proszę, pięknie, tak. Nie idź na razie w danym kierunku na siłę. Nie ma takiej potrzeby. Co ja powiedziałam, troszkę się wycofać, przemyśleć. Skupienie na sobie. Weryfikacja, proszę. Weryfikacja, przemyślenia. To teraz najważniejsze czynności. Zadbaj o swoją przestrzeń. Przeczytaj dobrą książkę. Weź się za zaniedbane hobby, proszę. A tu mamy element tej wolności, tej przestrzeni. Pięknie. Odpoczywaj. Śnij. Jeżeli w tej chwili bardzo byś się o coś starał, popychał, angażował w sprawy, one i tak nie dadzą w tej chwili efektów, tak? Bo można, oczywiście macie wolną wolę, ale nie dadzą oczekiwanych efektów. Życie chce, abyś zrobił sobie przerwę. Czekaj na oznaki wiosny, wtedy to będzie odpowiedni czas dla ciebie. I tym przesłaniem życzę spokojnego, dojrzałego, mądrego, pięknej miłości też grudnia, drodzy panowie. Pozdrawiam serdecznie, pa.